Kampania samorządowa ruszyła z kopyta i o ile poniedziałki w mojej branży zazwyczaj są dniem tak zwanym sezonem ogórkowym, to po dzisiejszym weekendzie powiem Wam, że materiału jest odpyty. Po pierwsze trzeba powiedzieć, Hołownia nie cofnie się w rozliczaniu PiSu. Po drugie, Tusk bardzo, ale to bardzo promuje Trzaskowskiego. Można powiedzieć, że Kaczyński, no cóż, Kaczyński to Kaczyński, jak czegoś nie walnie, to będzie to dzień stracony. I na końcu chcę Wam opowiedzieć o fajnej konferencji Lewicy. Do tego dzisiaj kolega Andrzeja Dudy, no nie kto inny jak sam były prezydent USA Donald Trump, ma potężne problemy nie tylko finansowe, ale także problemy z postawieniem go przed amerykańskim Trybunałem Stanu. No może nie do końca, ale jest oskarżony o tak zwany spisek przeciwko demokracji. Cześć, ja mam na imię Sebastian i dzisiaj na moim politycznym vlogu opowiem Wam o bezpartyjnych samorządowcach, którzy postanowili ręka w rękę pójść z wolnościową, demokratyczną Konfederacją. Oni są tacy bezpartyjni, jak ci są demokratyczni. Bezpartyjni samorządowcy w wielu województwach, aby rządzić, bratali się nie tylko z Konfederacją, ale także z PiS-em. Dla mnie największym zaskoczeniem w poprzednich wyborach październikowych było to, że bezpartyjni samorządowcy byli w stanie zarejestrować listy kandydatów we wszystkich okręgach, a tym samym stali się jedną z 6 ogólnopolskich partii. Byli więc sondażowani i mieli szansę nawet na dofinansowanie z budżetu państwa. Na szczęście bezpartyjni samorządowcy zdobyli tylko niecałe 2% poparcia, a tym samym nie dostali ani pieniędzy z budżetu, ani za wiele nie zwojowali w tej swojej kampanii. W tej chwili bezpartyjni samorządowcy wiedzą, że nie mogą pójść z PiS-em, bo PiS by ich zjadł tak jak republikanów Bielana, więc wybrali sobie do współpracy partię, która no niby coś tam może, bo jest reprezentowana w Sejmie, ale tak naprawdę nie za wiele chce zrobić. Bezpartyjni samorządowcy idą razem z Konfederacją i kiedy dodamy te niecałe 2% bezpartyjnych do około 7% Konfederacji, wychodzi nam 9%, czyli notabene wychodzi nam poparcie lewicy. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że w wyborach lokalnych, samorządowych bardzo istotny jest właśnie próg wyborczy i o ile w wyborach ogólnokrajowych próg jest dla całego kraju, o tyle w wyborach samorządowych dla każdego województwa ten próg jest ustalany inaczej. Na przykład na Dolnym Śląsku, aby dostać mandat do Sejmiku Województwa Dolnośląskiego, dane ugrupowanie musi przekroczyć 12%.
Czy bezpartyjni razem z Konfederacją przekroczą te 12%? Na Dolnym Śląsku jest to możliwe. Dlaczego? Dlatego, że bezpartyjni samorządowcy co do zasady wywodzą się z Dolnego Śląska. Połączenie się z Konfederacją natomiast na Dolnym Śląsku może im przynieść nie zysk, a stratę polityczną. Dlaczego? No cóż, pan Jerzy Michalak, który jest kandydatem bezpartyjnych samorządowców, dzisiaj będzie kandydatem bezpartyjnym, znaczy bezpartyjnych samorządowców i Konfederacji. A więc debata z panem Michalakiem przejdzie ze sfery, co zrobimy w województwie dolnośląskim, do sfery, czy będzie pan popierał stworzenie rejestru osób LGBT, a może pójdzie na tory, czy kobieta jest wyposażeniem w domu, czy pełnoprawnym obywatelem Polski. No bo to są teorie, które snują liderzy Konfederacji. Więc jeżeli Konfederacja ramię w ramię z bezpartyjnymi samorządowcami, to skoro ich kandydat jest na czele danej listy, no to powinniśmy mu zadawać wszystkie pytania, aby znać odpowiedzi na wszystkie pytania, które muszą być zadane. O, trochę to masło maślane, ale cóż, kiedy rozmawiamy o Konfederacji bezpartyjnych, to tak jakby właśnie masło maślane się pojawiało. A skoro już jesteśmy przy dziwnych rzeczach, to nie wiem, czy wiecie, ale kilka dni temu było święto kota. Tak, święto miłośników kota. Ja osobiście sam kocham zwierzęta, mam dwa psy, miałem przez długi czas kota, ale w momencie, kiedy widzę na Twitterze, znaczy na platformie X, kiedy widzę post Anny Zalewskiej chwalącej się, że Jarosław Kaczyński jest wielkim miłośnikiem zwierząt i tak jak kocha zwierzęta, tak kocha Polaków, to przypominam sobie pacyfikację Polek, które protestowały za swoimi prawami. To przypominam sobie pacyfikację pod Sądem Najwyższym, kiedy odbieraliście ostatnie prawa związane z niezależnością sądowniczą. To przypominam sobie, tak, przypominam sobie dużo rzeczy, ale przypominam sobie, wiecie co jeszcze? Przypominam sobie, że Putin też kocha zwierzęta i zaskoczę was, nawet Stalin kochał zwierzęta, a Lenin był miłośnikiem kotów. Czy możemy więc w takim razie porównać Kaczyńskiego do Lenina? Bardziej mi on pasuje do Stalina, ale skoro Stalin wolał psy, a nie koty, to niech będzie, że Kaczyński to Lenin. A w dalszej części materiału udowodnię wam, że miłość Kaczyńskiego do zwierząt ma tyle wspólnego z demokracją, co miłość Stalina do zwierząt z demokracją w dawnej Rosji. No cholera, to mi się chyba nie udało. No ale dobra, nieważne. Udowodnię wam, że Stalin i Kaczyński mają dużo wspólnego. A na moim Twitterze, jak zawsze, znajdziesz bardzo mocny komentarz, tym razem do Święta Kota. Link do Twittera jest tutaj oraz w opisie do tego filmu. Zasuwaj tam, bo tam się dzieje polityka bez cenzury. Kampania samorządowa ruszyła z kopyta, tak jak wspomniałem. Niektórzy ruszyli z kopyta, a niektórzy chcą wysyłać imigrantów w wagonach, bydlęcych wagonach z Polski. Elżbieta Witek na jednym ze spotkań, wyborczych spotkań, zamiast mocno skrytykować słowa swojego wyznawcy, który powiedział: Jak już Państwo powrócicie do władzy, to co zrobicie z tymi ludźmi? Bo ja mam pomysł, żeby ich zapakować do wagonów i wywieźć, stwierdził wyborca PiS. Chodziło o imigrantów. To zdanie wywieźć w wagonach każdemu, ale to każdemu, a mi szczególnie, bo ja jestem miłośnikiem historii, przypomina czasy, kiedy naziści wywozili miliony Polaków, różnego pochodzenia Polaków, także żydowskiego, z Polski w wagonach do obozów. To także przypomina mi czasy, kiedy właśnie wspomniany Stalin wywoził na Syberię Polaków w tych samych bydlęcych wagonach. Więc brak sprzeciwu pani Witek co do takich słów pokazuje, iż ona dokładnie tak samo myśli. Ale co więcej, to nie jest mój domysł. Ona w dalszej części tego spotkania powiedziała: dokładnie tak, odpowiedziała Elżbieta Witek, cytowana przez portal Ostrów 24. Ona później dodała, że Australia nie ma tego problemu, bo ma wyspy, na które wysyła swoich imigrantów. Pani Witek, pani nie pamięta, co pani robiła w trakcie wyborów kopertowych, ale pani pamięta o jakiejś Australii? Naprawdę wstyd, hańba. Ale chciałbym w ramach wyborów samorządowych opowiedzieć Wam o kilku wydarzeniach, które miały miejsce w ten weekend. Po pierwsze, fajna konferencja, fajny event wyborczy Trzeciej Drogi, w której Szymon Hołownia robi większe show niż Donald Tusk.
Mam dla was dwie wiadomości, złą i dobrą. Zła jest taka, że ani Putin nie odpuści, ani świat nie stanie się nagle spokojniejszym miejscem, ale jest też dobra, że my sobie z tym poradzimy.
A dodatkowo Szymon Hołownia nie mówi tylko o sobie. On pokazuje tam Kosiniaka-Kamysza jako przykład walki Polski o wolność. Przykład człowieka, który może nie jest wojskowym, ale na pewno jest w stanie zrobić więcej dla wojska niż nie jeden pisowski wojskowy. Cały ten event wyborczy pokazał tylko jedną rzecz. Trzecia droga naprawdę będzie miała duże znaczenie w wyborach samorządowych. Już nie mówię tylko o tym, że Trzecia Droga składa się też z PSL-u, który w samorządowych wyborach zawsze jest mocny, ale pokazanie Szymona Hołowni jako gwiazdy w tym momencie pokazuje, że Trzecia Droga naprawdę chce zawalczyć może nawet o 20%. Co się może wydarzyć? Donald Tusk moim zdaniem trochę słabszą miał swoją konferencję i z całej tej konferencji, no dobra, przyznam się, nie widziałem całej, widziałem urywki, ale mi nawet z tych urywków spodobał się jeden element, to, że Donald Tusk mocno postawił na Rafała Trzaskowskiego i za to wielki szacunek,
Ja z takim pełnym przekonaniem, jako warszawiak z wyboru, oddaję też swoje losy w twoje ręce. Rafał Trzaskowski, nasz prezydent.
bo Rafał Trzaskowski zasługuje na to, żeby być prezydentem nie tylko Warszawy, ale mam nadzieję też Polski. W tej chwili powinienem Wam pokazać materiały z konferencji PiSu z Jarosławem Kaczyńskim na czele, ale wiem, że te materiały mogą wywołać w Was pewnego rodzaju konwulsje, może nawet wymioty, albo będziecie musieli szybko biec do toalety, więc zanim pokażę Wam te materiały, to mam do Was prośbę: subskrybujcie mój kanał, polajkujcie ten film, a na końcu napiszcie komentarz buuu.
Ten komentarz da mi jasno do zrozumienia, jaki macie stosunek do całego tego PiSu. W sumie ja mam taki sam, a więc bu w komentarzu.
Zadaniem rządu przede wszystkim jest budowanie, jest tworzenie takiej sztafety.
Panie Kaczyński, ja tylko panu przypomnę, pan już nie jest w rządzie. Od 15 października zmieniła się władza w Polsce, więc proszę zaakceptować to, że Polacy mieli dość waszego knucia, kłamania i oszukiwania i robienia sobie jaj z Polaków. Nie jesteście i długo nie będziecie w rządzie, a pan to już na pewno. Co więcej, Jarosław Kaczyński zaskoczył mnie, bo Jarosław Kaczyński chce Polski takiej jaki Zachód, czyli chce Polski zachodniej, otwartej, na wszystko.
Po prostu my mamy prawo do tego, żeby żyć tak jak na Zachodzie i w związku z tym,
Panie Jarosławie, to niech mi pan powie, bo skoro pan to tak cały czas pluł na tą Unię Europejską, wyzywał ją, że tam są emigranci, że tam gwałty, morderstwa i jeszcze Bóg wie co, a raz w życiu był pan tylko w Austrii, to ze 30 lat temu, to niech mi pan powie, czym różni się ta Unia Europejska z na przykład września 2023 od tej Unii, do której pan dzisiaj tak bardzo chce wejść? Bo mi się wydaje, że to jest naprawdę przeniesienie hipokryzji na bardzo wysoki poziom. Co więcej, muszę wam przypomnieć, iż wystąpienie Jarosława Kaczyńskiego było w trakcie otwarcia kampanii samorządowej, a więc powinno się mówić dobrze o samorządzie, powinno się pokazywać samorządowców, ale Jarosław Kaczyński, jak to Jarosław Kaczyński, postanowił sam zbojkotować swoją konferencję i zaczął nadawać na samorząd.
więc to też trzeba złamać i to jest złamać bardzo trudno, bo to jest w ręku samorządów, które są różne i może gdzieś poza Warszawą jest lepiej, no ale ten warszawski jest po prostu złośliwy pod tym względem.
No właśnie, panie Kaczyński, przez ostatnie 8 lat to wy stanowiliście prawo, które samorządy musiały wykonywać. Więc mówienie dzisiaj, że samorząd robi coś nie tak, jak powinien, to jest niczym innym jak przyznaniem się do faktu, że no w sumie to my daliśmy ciała, robiąc prawo, które samorządy później miały wykonywać, ale dzisiaj odwrócimy tego kota ogonem i powiemy, że to samorządy same sobie ustanowiły prawo. No, indolencja, głupota, idiotyzm w naprawdę wysokiej formie. Ja to mam taki apel do wszystkich działaczy PiSu, którzy organizują te konferencje. Zacznijcie na tych konferencjach wystawiać innych polityków, bo ja, komentując wypowiedzi i działania Jarosława Kaczyńskiego, to czuję się tak, jakbym po prostu kopał leżącego, a mój humanitaryzm i człowieczeństwo nie pozwalają mi kopać leżącego, więc może weźcie kogoś, na przykład Bocheńskiego, Morawieckiego, wystawcie. Oni też zepsują całą tę kampanię, ale chociaż ja będę miał moralną, wewnętrzną zgodę na to, żeby obnażać ich idiotyzm. I tutaj przychodzi mi na ratunek kto? Patryk Jaki ze swoją konferencją prasową.
Szanowni Państwo, Donald Tusk tworzy świat, gdzie nie macie Państwo szans dowiedzieć się o sprawach najważniejszych.
Suwerenna Polska powinna naprawdę milczeć, bo to wy zamykaliście prokuraturę, bo to wy jako złodziej krzyczycie dzisiaj najgłośniej łapać złodzieja, bo to za waszych czasów prokurator Ziarkiewicz chował w garażu ważne sprawy. Więc nie mówcie, że Bodnar coś robi przeciwko wolności i demokracji. Bodnar po prostu zamiata ten wasz syf po to, żeby prokuratura znowu miała poważanie wśród społeczeństwa, a nie tylko była narzędziem do chowania niewygodnych spraw dla Ziobry i waszych koleżków. Ale wracając do kampanii samorządowej, nie sposób na koniec nie powiedzieć o konferencji Lewicy, która moim zdaniem była jasnym sygnałem i pokazaniem: Donald, popełniłeś błąd, nie biorąc nas na pokład, nie idąc razem z nami. My zrobimy wszystko, aby te 10% swoje ugrać, a może nawet więcej. Osobiście, jak wiecie, wspieram Lewicę. Robiłem to w wyborach parlamentarnych i zrobię to w wyborach samorządowych. Ale tym razem mam chytry plan, żeby ich trochę bardziej wesprzeć. Ale o tym planie już za kilka dni dowiecie się na moim kanale. A teraz chciałbym Wam pokazać jeden z komentarzy, który pojawił się pod ostatnim moim filmem. W czym robiłeś? W wacie czy w paliwach? Oczywiście do 2015 roku. Oczywiście jest to hejter, z którymi co do zasady nie polemizuję, ale tym razem mam bardzo fajną, przewrotną odpowiedź, więc podzielę się i z tym hejterem, i z wami w zakresie mojej odpowiedzi. Stary, ja robiłem w NCBR-ze razem z Bielanem, wyprowadzałem 250 milionów złotych na siebie i na swoich kolesi, a jak już tam kasa się skończyła, to przeskoczyłem do Orlenu, ale nie robiłem tam w paliwach, tylko z Obajtkiem naciągałem Polaków na podatkach i ręcznym sterowaniu cenami. Więc już wiesz, gdzie i w czym robiłem. A tak na serio, to do 2015 byłem prezesem i osobą zarządzającą spółką giełdową, więc płaciłem prawdopodobnie w miesiącu więcej podatków niż ty, pisowski hejterze, zapłacisz w ciągu najbliższych 10 lat. A jak chcecie, żebym odpisywał wam na ważne wiadomości, a nie jakieś głupoty hejterskie, to pamiętajcie, tutaj jest link do mojego Instagrama. Na Instagramie naprawdę wszystkim odpisuję, więc zapraszam was tam. A teraz przejdźmy do Andrzeja Dudy, którego wielki przyjaciel Donald Trump ma potężne problemy. Po pierwsze, Donald Trump został skazany przez sąd w Nowym Jorku na karę 366 milionów dolarów. I można byłoby się spodziewać, że co to dla Donalda Trumpa, który mówi, że jest miliarderem, który mówi, że na koncie ma ponad 400 milionów, który ma miliardy w nieruchomościach. No ale tu przychodzi nam na ratunek sam Donald Trump, który mówi, że no sorry, ale takiej kasy to ja nie mam. Więc już tylko ta wypowiedź poddaje w wątpliwość jego szczerość, jego prawdomówność. To Donald Trump ma tę kasę, czy nie ma? Moim zdaniem nie ma. Ale to nie zmienia faktu, że jest miliarderem, bo na przykład ma w nieruchomościach te miliardy. To jest fakt.
Druga rzecz. Donald Trump i najbliżsi jego współpracownicy łącznie z synem zostali skazani na zakaz prowadzenia działalności gospodarczej, na zakaz zasiadania we władzach spółek w stanie Nowy Jork, a co więcej, ten sam sąd zakazał finansowania firm Donalda Trumpa przez instytucje finansowe, co powoduje, że Donald Trump będzie miał potężne problemy finansowe, a to może przełożyć się na problemy kampanijne, dlatego że kampania wyborcza w Stanach to jest zazwyczaj 500-800 milionów dolarów, których Donald Trump może po prostu nie uzbierać i tym samym jego kampania przejdzie troszeczkę do ofensywy. Co więcej, w Waszyngtonie rozpoczyna się proces przeciwko Donaldowi Trumpowi w zakresie spisku. Ten sąd, który będzie to prowadził, to jest taki tak jakby nasz Trybunał Stanu, który może stwierdzić, że Trump dopuścił się spisku w zakresie obalenia nowo wybranego prezydenta, a tym samym trafi do więzienia. Tylko muszę powiedzieć, w Stanach jest tak, że nawet jak Trump trafi do więzienia, to A. może prowadzić kampanię wyborczą, B. może zostać wybrany prezydentem. I wtedy wyjdzie z więzienia, bo dostanie immunitet nagle. Natomiast w Polsce bardzo dużo się mówi o Trybunale Stanu dla Glapińskiego, dla Morawieckiego, Kaczyńskiego, jak i dla Andrzeja Dudy. Ale zanim ci wszyscy ludzie staną przed Trybunałem Stanu, to władza, tak samo jak i ty, powinna zobaczyć mój film, który analitycznie pokazuje, jakie prawo trzeba zmienić, aby Trybunał Stanu miał w Polsce sens, a nie był tylko marnym straszakiem, z którego nikt tak naprawdę nic sobie nie robi. Za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia jutro. Na razie, cześć Wam.